Witam na kanale Take Look. Otrzymaliśmy do przetestowania odkurzacz bezprzewodowy Jimmy J V osiemdziesiąt pięć Pro. Kurier dostarczył przesyłkę w nienagannym stanie. To ważne, bo odkurzacz można kupić tylko w sklepie internetowym. Podczas rozpakowywania pozytywnie zaskakuje bogate wyposażenie w różne akcesoria. W zasadzie ten odkurzacz ma już wszystko, co jest potrzebne do posprzątania domu. Zachęcam do subskrypcji kanału Take Look i dawania łapek w górę. Zapraszam serdecznie na film. A oto co otrzymujemy w pudełku. Teraz sprawdzimy jakość wykonania i przetestujemy odkurzacz wraz z akcesoriami podczas sprzątania. Odkurzacz wykonany jest z dobrej jakości plastiku. Uchwyt jest poręczny i wygodny. Do włączania i wyłączania służy ten przycisk umieszczony na przedłużeniu uchwytu, a ten drugi przycisk służy do przełączania pomiędzy trzema poziomami, trybami mocy odkurzacza. Opróżnianie pojemnika na kurz jest bardzo proste. Wystarczy odblokować ten zatrzask, otwieramy pokrywkę i pozbywamy się zawartości. Po drugiej stronie tego cylindra znajduje się filtr Hepa, do którego dostęp, jak widać, jest bardzo prosty i szybki. Ten drugi pierścień służy do wyjęcia opatentowanego systemu cyklonowego z filtrem wstępnym, co umożliwia wygodne wyczyszczenie wnętrza pojemnika z wkładem cyklonowym. Na spodzie obudowy znajdują się styki służące do ładowania baterii, a tu jest miejsce właśnie na litową baterię, która wygląda tak. Bateria ma dużą pojemność i umożliwia siedemdziesiąt minut odkurzania w trybie eko bez elektroszczotek. Montaż baterii jest prosty. Wystarczy ją tutaj wsunąć do momentu zablokowania. Po włączeniu odkurzacza wyświetlacz wskazuje stopień naładowania baterii i w jakim trybie odkurzacz pracuje. Wyświetlacz pokazuje stopień naładowania baterii, co jest dużym ułatwieniem przy planowaniu pracy. Odkurzacz z baterią bez akcesoriów waży tysiąc osiemset siedemdziesiąt gram, czyli niecałe dwa kilogramy. Ta duża elektroszczotka ma wbudowany własny silnik o mocy trzydziestu watów, który napędza miękki kolorowy wałek do twardych podłóg, czyli parkietu, paneli terakoty i do dywanów o krótkim włosiu. Ma dwa przeguby, dzięki którym łatwo nią manewrować. Wyjęcie wałka do wyczyszczenia lub do wymiany jest proste. Przesuwamy ten żółty przycisk zwalniający blokadę, którą wyjmujemy i teraz możemy wysunąć wałek.
Tak wygląda wałek do dywanów, który dostajemy wraz z odkurzaczem. Wkładamy go tym otworem w wałek napędzający, tak jak pokazuję. Po umieszczeniu wałka na miejscu zakładamy blokadę i elektroszczotka jest przygotowana do odkurzania dywanów. Odkurzacz ma trzy poziomy mocy: Eco, Turbo i Max. W tym ostatnim wykorzystuje swoją pełną moc, ale w trybie Max rzadko będziesz z niego korzystał z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że do większości prac wystarczający jest tryb Eco, a tam gdzie tryb Eco jest za słaby, tryb Turbo załatwia sprawę. Mąki jest sporo, ale nie bez powodu. Mąka dokładnie zatyka filtry w każdym odkurzaczu, zmniejszając siłę ssania. Sprawdzimy, jak poradzi sobie z taką ilością mąki Jimmy i czy sprosta kolejnym próbom. Wyczyszczenie mąki z dywanu w trybie Eco poprawne, ale wymaga kilkukrotnego przejechania szczotką. W trybie Turbo odkurzacz radzi sobie znakomicie. Jimmy ma siłę ssania większą od sporo droższego Dysona V jedenaście. Elektroszczotka do tapicerki i materacy to rewelacyjne rozwiązanie do czyszczenia tkanin obiciowych i dekoracyjnych. Wałek do mycia, jak widać, wyjmuje się niezwykle łatwo. Duża siła ssania odkurzacza w połączeniu z obrotową szczotką wydobywa skutecznie kurz i roztocza z głębi tkanin, jakimi pokryte są materace, sofy i poduszki.
Ta miękka, podłużna szczotka do mebli jest po prostu fantastyczna. Odkurzysz nią powierzchnię delikatnych mebli, sprzęt R T V bez ryzyka zrobienia najmniejszej rysy. Łamana rura przedłużająca to znaczące ułatwienie. Dzięki niej możesz odkurzać bez schylania się podłogę pod stolikami, szafami i łóżkami. Elastyczny wąż ułatwia operowanie końcówkami. Dzięki niemu wygodnie odkurzysz różne powierzchnie. Bardzo przydatny jest przegub, który umożliwia zamocowanie końcówek pod dowolnym kątem. Dzięki temu bez problemu odkurzysz trudno dostępne miejsca. Popatrz jakie.
Podsumowanie. Odkurzacza Jimmy używałem przez kilka tygodni i uważam, że jest bardzo dobrym zamiennikiem odkurzacza tradycyjnego. W każdej chwili jest gotowy do pracy bez rozwijania kabla zasilającego, poręczny i łatwy w czyszczeniu. Kluczową zaletą jest bardzo duża moc ssania, co nie jest regułą w przypadku innych odkurzaczy tego typu. Jimmy ma moc ssania wyższą od popularnego Dysona V jedenaście i jest od niego prawie dwa razy tańszy. Bogaty zestaw akcesoriów powoduje, że masz wszystko, co jest potrzebne, aby odkurzyć dosłownie wszystko w swoim domu, a miękka szczotka do mebli i elektroszczotka do materacy, pierwsza swoją delikatnością, a druga swoją skutecznością, po prostu mnie zachwyciły. Jest jedna drobna niedogodność, a mianowicie sposób ładowania baterii. Bateria nie może być ładowana osobno, lecz tylko w odkurzaczu założonym na wieszak ścienny, podłączony do zasilania. Ale przy wszystkich zaletach tego odkurzacza ta drobna niedogodność jest mało istotna, tym bardziej, że w filmie pokazałem, jak naładować baterię bez mocowania wieszaka do ściany. Odkurzacz możesz kupić tylko w internecie. Pod filmem podaję link do sklepu internetowego, który oferuje go w bardzo dobrej cenie od wiarygodnego i sprawdzonego sprzedawcy. Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do subskrypcji kanału Take Look i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych naszych filmów, bo naprawdę warto.